Ten dzień pamiętam w taki sposób, że o godzinie 2 w nocy wywołano mnie do zarządu regionu, konkretnie na ulicę Kościuszki. Tam w tej chwili się mieści inne obiekty, tam są w tej chwili ogrody działkowe, ale jest to budynek dawnego Drumetu. Ale sytuacja zaistniała, że tak jak dzisiaj są czujki, a wtedy trzeba było jednak zapalić światło na korytarzu. I gdy poprosiłem, żeby zapalono światło, nie zapalono tego światła. Więc dla mnie to był jasny sygnał, że coś się stało. I gdy wychylając się z okna spojrzałem, że stoi z drugiego piętra, stoi radiowóz milicji, to wiedziałem, że coś się stało ze związkiem. Nie przychodziło mi na to, że to jest stan wojenny, ale wiedziałem, że coś się stało i że po prostu czas biegnie na to, żebym się po prostu szykował, bo jeśli oni odstąpili, to znaczy, że przybędą po mnie później i o 6 już wejdą. I tak też się stało. O 6 przybyli, dwóch wchodziło z radiowozu, ale w mieszkaniu znalazło się pięciu. To znaczy tych trzech czekało na mnie zdecydowanie, że może będę chciał wyjść, no to wtedy mnie, tak jak to się mówi, grzecznie przejmą. No i o godzinie 6 powiedziałem do rodziny, że muszę otworzyć drzwi, bo inaczej nam wywalą drzwi, po co, na co. Poczekałem, weszło pięciu do mieszkania. Wiadomo, nakaz zatrzymania, bo takiej decyzji o internowaniu to w ogóle nie było. Nie było. Dostarczono decyzję o internowaniu w zakładzie karnym 28 grudnia. I także tutaj o godzinie 7 znalazłem się już na terenie zakładu karnego. Budynek administracyjny, przyjęcie. Z tamtego przyjęcia już byli koledzy z Płocka, z regionu płockiego i z regionu konińskiego. Także ich zdejmowano, musiano ich w nocy zdejmować. Z tego co wiem, to Płock po 24 zatrzymywali i już po prostu przetrzymali i rano ich transportowali do Włocławka. No, takie jest życie. Gdy jadąc na ulicę Kapitulną, w tej chwili, a dawną Polewki, czy się mieści Urząd Pracy, tam była kiedyś komenda powiatowa miejska milicji. I tam było krótkie zebranie, parę osób i kibitka, i do Mielęcina. I tak się rozpoczęła ta droga, którą, jak to się mówi, trwało się. Z aresztu śledczego po godzinie 17 na pawilon numer wtedy 5 i tam, jak to się mówi, przebywałem do dnia 29 kwietnia.
Refleksję myślę, że trzeba zostawić dla potomnych, bo właśnie tego dnia tak naprawdę Polak stanął przed Polakiem i No i to jest smutny moment, na pewno tragiczny w historii naszego państwa. W murach więzienia we Włocławku osadzono 200 opozycjonistów. W ciągu pierwszego tygodnia w więzieniach znalazło się 5000 Polaków, po których 5000 rodzin było roztrzęsionych, nie wiedziało, co się działo, a tylko i wyłącznie dlatego, że mieli odwagę mówić, że chcą innej Polski. Myślę, że powinniśmy o tym pamiętać. Dobrze, że te uroczystości są, dobrze, że pielęgnujemy jednak pamięć o tych wydarzeniach, bo ku przestrodze, żeby nigdy więcej w naszej historii tak smutne, tragiczne wydarzenia nie miały miejsca.
No, drodzy Państwo, ja jestem niestety z tego pokolenia, które jeszcze pamięta. To, co zapamiętałem, pewnie będę pamiętał do końca życia, to oczywiście przemówienie Wojciecha Jaruzelskiego, no i oczywiście brak sygnału w telewizji. Pamiętam 13 grudnia, to wtedy była niedziela, mroźny dzień, brak teleranka przede wszystkim. Ja wtedy byłem chłopcem w wieku szkolnym i to mi się rzuciło w oczy. Dopiero później zaczęły takie informacje do nas docierać różnego rodzaju. Zapanowała, można powiedzieć, swego rodzaju panika w Polsce, bo mówiło się o wybuchu wojny nawet, co oczywiście w tej sytuacji politycznej, która wtedy miała miejsce, było bardzo możliwe. Także to były naprawdę smutne i takie dramatyczne chwile. No później dopiero zaczęły docierać informacje oczywiście o wojskach na ulicach, czołgach, wozach opancerzonych, o słynnych koksownikach, no ale to wszyscy znamy z historii. Natomiast ja pamiętam brak sygnału telewizyjnego, brak telewizji, brak jakichkolwiek programów.
Stan wojenny był czymś bardzo złym dla naszego kraju. Komuniści w tamtym czasie próbowali stłamsić wolność, zniszczyć Solidarność. To im się nie udało. Doprowadzili tylko do tego, że około 100 ofiar było stanu wojennego w Polsce. Doprowadzili również do tego, że było zapóźnienie gospodarcze w kraju. Dzisiaj mamy sytuację nieco inną, aczkolwiek są pewne analogie, bo jeżeli premier polskiego rządu i jego konstytucyjny minister sprawiedliwości mówią, że będą stosować prawo tak, jak oni je rozumieją, i jeżeli polski rząd próbuje rządzić za pomocą pały i uchwały, no to jest to droga donikąd i Solidarność na to się nie zgadza. I myślę, że ta koalicja, która rok temu powstała 13 grudnia i rządzi naszym krajem, nie wprowadziła wielu obietnic wyborczych dla obywateli, natomiast z dużą gorliwością spełniła jedną z obietnic, to znaczy uhonorowała z powrotem nadmiernymi przywilejami pracowników Służby Bezpieczeństwa w okresie PRL-u.
I to też jest haniebne i to jest naplucie w twarz wielu działaczom Solidarności, którzy wtedy nadstawiali karku za ojczyznę, za Polskę i za Solidarność.